Tu się takie rzeczy dzieją, naprawdę. Taki przyrost wiary miałem podczas tego obozu, że to jest coś niesamowitego.
Nie nudziłem się ani trochę. Poznałem mega super ludzi i miałem po prostu super czas.
Fajna atmosfera, od razu się zakolegowałem z innymi. Fajnie było.
Są fajni ludzie, z którymi można porozmawiać na każde tematy.
Mamy wspaniałych opiekunów, którzy, z którymi możemy się dzielić naszymi rozmyśleniami, się zapytać jakieś porady.
Duch Święty po prostu otwierał mi oczy, otwierał mnie na siebie i pomagał słyszeć swój głos i poddawać się Jego woli.
Nie widziałem nigdzie indziej podobnego modelu uwielbienia, gdzie tak stawiają taką improwizację, takie wylewanie swojego serca. Nigdzie się, nigdzie z tym nie spotkałem. Na pewno nauczyłem się też tego, że Boga można uwielbiać przez taniec.
No, ja straciłam siedem lat temu tatę i wczoraj cały ten ból związany z tym stratą, też z odrzuceniem w mojej szkole. Przez cztery lata byłam prześladowana. Wszystko to po prostu wyszło.
Wczoraj wieczorem też się o kolegę modliliśmy, ściągnąłem Ledermana. No i później po modlitwie powiedział, że już nie boli.
Bóg się poruszał. Bardzo się poruszał. Było czuć, jak po prostu jest w pomieszczeniu, nie? Ludzie po prostu klękali, ludzie śpiewali e, te piosenki, to było niesamowite. Tańczyli.
Więc było dużo emocji, dużo łez, oczywiście pozytywnych.
Jeden z najlepszych obozów, jakie byłam. Najlepiej zawsze spróbować zobaczyć.
Przyjeżdżać i, i się nie bać, bo jest naprawdę super.